Dzień dobry, witam Was dzisiaj na y, północnych Niderlandach i jadę bitwę o pelotki. A nie jest to specjalnie dobra wiadomość, dlatego że na tym bobsleju, jakim jest ta mapa, będzie trudno dostać się w okolice respa, gdzie tych pelotek można się spodziewać. Dlatego będę próbował dostać się jak najszybciej na miejscówkę i tam sobie postrzelać. Tak jak na ostatnim filmiku było widać, można tam w tym miejscu zrobić całkiem udany mecz. Oczywiście trzeba się pilnować, jak to u gadzinów. W tej grze nie ma stuprocentowych miejscówek. No chyba że takie, gdzie ktoś chce całą bitwę przestać i nic nie robić. A ja dojechałem na wyznaczone miejsce i teraz będę czekał na to, co zrobią czerwoni. Trochę pechowo, bo od strony kanału jadą przeciwnicy i mogą mnie zajechać od tyłu. A co gorsza, są to całkiem przyzwoite pojazdy. No tutaj mi przeskoczył tygrys i jak na złość od prawej strony przyjechał Tygrys dwa. Wykorzystał to, że stałem do niego boku, bokiem i straciłem Tigera. Tamtędy już jechał nie będę, nie ma szans, żeby się przedostać na y, stronę czerwonych, więc spróbuję pojechać lewą stroną, górą, którędy bardzo nie lubię jeździć, yy, dlatego że to jest odkryty teren i przedostać się w jakąkolwiek yy, przyzwoitą miejscówkę, no jest naprawdę trudno. Są co prawda tutaj jakieś domki i są po drugiej stronie, bo po stronie czerwonych też domki. No tylko tak jak mówię, no wjechać w takie miejsce bezpieczne i dające szansę na grę nie jest specjalnie łatwo, zwłaszcza jeżeli tej mapy, tej strony mapy za dobrze się ją nie zna, tak jak ja jej nie znam. Tutaj musiałbym mocno improwizować, a to nie zawsze się dobrze kończy. Coraz więcej czerwonych przy punkcie B. Udało się zniszczyć I S A jeden, a pokazał się tam M czterdzieści sześć. No i niestety Strzelić się w niego będzie bardzo niefajnie. Wieża bardzo twarda dla tygrysa. M pięćdziesiąt jeden. Tutaj już poszło łatwo. Ale niestety zaczy-, zaczęliśmy tracić kapa. Jeszcze jest I S dwa. Trafienie, ale bez żadnych uszkodzeń. Jeszcze raz podświetlony I S. No i wjechał za domek. Trochę szkoda, bo przez te domki pociski nie przechodzą, ale z drugiej strony dobrze, bo sam też byłbym tutaj wystawiony na strzała. Jeszcze jeden nieudany strzał. Tyle tylko, że tu już przeciwnik się zorientował, kolega, skąd do niego pocisk leciał. No i sam jestem teraz w kropce. Przestrzałów za dobrych nie mam. Tutaj jest na środek mapy. O, pokazał się tygrys. Ściągnięta gąsienica. Namierzone coś tam zielonego i tygrys zniszczony. Tyle tylko, że ten przestrzał już jest po naszej stronie punktu B i wykurzyć czerwonych stąd się nie da. Musiałbym przejechać do przodu, a nie mogę przejechać, bo tam jest pod ostrzałem to miejsce. Jest samolot w górze. No tak wygląda na to, że nie uda się tutaj pograć nic fajnego. M dwadzieścia sześć. Nieprzebity pancerz. No i teraz już będę tutaj stał. Obserwuję dziury tutaj w tym budynku. Może coś się pokaże, może uda się coś strzelić. Jest kilku czerwonych na punkcie. Niechby tylko któryś chciał się pokazać. Tylko że oni nie chcą. No i niestety dla mnie cały czas nie ma pelotek. No, był wyświetlony teciak, ale się schował ponownie gdzieś tam za domki. No i zginął.
Cały czas niczego nie ma do strzelania. Po mojej lewej jest wyświetlony ten M dwadzieścia sześć i bardzo szczęśliwie udało się wcisnąć w gniazdo K M U pocisk. M K rozwalona, rozwalony też K W osiemdziesiąt pięć. Tylko że to nic mi nie daje, co prawda fragi wpadają, ale do zadania, do wykonania zadania daleko, a czerwoni też nie bardzo mogą się w tej chwili przesunąć w stronę punktu B. Zniszczona Pantera. No i ponownie przede mną wyświetlony I S. Między budynkami pokazał się Tygrys, ale tylko na chwileczkę i od razu przejechał dalej. No bardzo źle się ta bitwa układa. Paska mamy już malutką. Niby coś przede mną się świeci, tylko że to widać na minimapie, a na celowniku takiego chętnego nie widać. Teraz przyjechał Tygrys dwójka, to jest ten kolega, który zniszczył mojego Tigera. Zatrzymał się akurat tak, żeby można mu było wcisnąć w wieżę bułę. Przyjechał jeszcze Tygrys E, też zniszczony. No i po lewej stronie przyjechał I S dwa, a za I S-em dwa T trzydzieści cztery. No lepiej się ułożyć nie mogło. Oczywiście to jest sarkazm, zniszczony I S, ale z tym teciakiem to ja się strzelać nie chcę. No i wygląda na to, że nie muszę, bo bitwa skończona. Oczywiście nie udało się zrobić pelotki. Bitwa przegrana. O dziwo, udało się trafić dziesięć fragów i przy okazji zrobić też żółty medal. Na zadanie będzie musiało poczekać na następną bitwę. I z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!